I leć przez morza, i leć przez sobą, że być harcerzem chcesz. I świeć przykładem się, i leć przez morza, i nieś ze sobą wiesz, że być harcerzem chcesz. I świeć za darmo, hej, przyjaciele, przyjaciele, hej, choć spuściłem się na poziom i odjechał już. Tylko jego blizny, koniec, zamajaczył. Już wędrówki naszej wspólnej nadchodzi kres.
Podzielimy się na zastępy. Znaczy tak, chłopaki sprzątają kibel, personel sprząta gumiok, e, dziewczyny. Męski sprząta lewy i borsuk.
Dobra, dobra, dobra.
E, kibel dziewczyny sprząta. Zmywak, zmywak to sprzątasz? Ten taki mały, tak? Kuchnię sprząta Ola, Kara.
Została tylko piątka.
Ale mnie boli. A dobra, sorry.
Och, ta praca nóg. Jak oni to robią. O! No to zostaje czwórka.
Ja go kręcę.
Nie, nie. Pobawmy się w coś takiego.
Ciebie! Może tak kciuki do przodu?
O dobra.
O, tak, kciuki do przodu. Kciuki do przodu. Dobra, trzy, cztery.
Już
Monia się nie wstydzi. Albo jak się przewróci, albo jak walnie w te patyki, to odpada. No zaraz idę. Możecie się przyłączyć do poszukiwania patyków. Dobra, to
Została tylko Monia, Lewy, Magda i Tuśka. To wygra, zobaczymy.
Lewy, nie rzucaj się tam!
Najlepiej!
Jak się na mnie rzuci?
Został Lewy, Monia, ksywa Piorun i Tuśka bez ksywy. Dalej Lamo!
Monia, Monia!
O Jezus Maria.
Lewy to cienia, lewy to lama.
Monia, dawaj go z Tuśką!
Dalej lamo!
Dalej lamo lewy!
A jakie ma rumieńce!
Jak każdy psychol, nie?
Ej, ej, nie bierzcie go siłą, tylko myślami, bo jest głupi.
Ej, powiedzcie, ej, powiedzcie, że dacie mu dziesięć kompletów Woodlanda, jak przegra.
Lewy, damy ci kon... Nie. Konserwę, no.
Moro, tak jak on ma spodnie. Damy ci Aaa, frajer.
Dam ci konserwę, Moro.
Tuśka, jak ja ci współczuję teraz. Będę sobie latać.
Tuśka, dasz sobie radę.
Dawaj! Dalej lama nic nie zrobi! Lewy lama!
O!
Puści!
No nie poddawaj się, Kuba.
Ale ja rozwaliłam.
Puścił się.
Nie, ja latałam.
Trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz. A dwie! Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dwie nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Gdzie są patyki?
Na razie!
Nie wiem, czy nie
Sobie kupił ten polar na Allegro.
Jak ci się podobał biwak?
Mama mnie nie kocha.
Mama się nie kocha, dobrze. Kara, ci się podobał biwak? Okej, był. Dora, ci się podobał biwak?
A bardzo fajnie było.
Co nie myślisz?
Słucham?
Co nie myślisz?
Że był bardzo udany i w ogóle oby takich więcej.
Co ja myślisz o tym biwaku?
Fajne było, ale dużo nie powiem, bo nie mogę.
Dlaczego nie możesz dużo mówić?
Ej, patrzcie,
Bo mam chrypę.
Kto to jest?
Franek.
Franek. Okej. Atka.
Słucham?
Jak ci się podobał biwak?
Było fajnie.
Dobrze. A teraz pytamy gości. Kinga, jak ci się podobał biwak?
No, bardzo super było, bardzo fajnie, podobało mi się, tylko że mi się chce śmiać.
Gatek.
A szczerze?
Było, było super.
Powiedz, co myślisz o tej zupie.
Była dobra.
No, Marcin, jak ci się podobał biwak?
E, było fajnie, bardzo fajnie, tak. Tylko szybko minął, tak. No.
Tak?
Tak.
Cypi, co myślisz o ostatnio spędzonych trzech dniach?
Było fajnie. Jedno, jedno mi rzecz mi nie pasowało, niejaki Oskar Winiarski, który beszczał wszystkich.
Dziękujemy. Manietko, jak ci się podobał biwak?
Super był biwak. Był to jeden z lepszych biwaków, na których byłem.
Dzięki.
Co sądzisz o sytuacji w Tybecie?
Sytuacja w Tybecie jest bardzo ciężka, oni potrzebują naszej pomocy, naprawdę. Yy, restrykcje, jakie stosują władze wobec normalnych obywateli, są niesamowite, są porównywalne z tymi, jakie były u nas przed drugiej wojny światowej. Jest to coś na miarę hitleryzmu wręcz. Ten terror jest ogromny, po prostu ludzie się boją cokolwiek powiedzieć. Każde słowo, które powiedzą odnośnie władzy, może być obrócone przeciwko nim, mogą skończyć w areszcie, mogą skończyć na torturach, mogą być męczeni, głodzeni, jest po prostu strasznie. Musimy temu przeciwdziałać. Nie możemy być obojętni wobec takiego okrucieństwa. Ty też możesz pomóc.
Dobrze, dziękujemy.
Wesprzyj Tybet już dziś.
Jak ci się podobał biwak?
Spoko było. Paulina?
Już próbował kilka razy.
Co myślisz o tym biwaku?
Super było.
Ale mówisz, że byłaś jego komendantką.
No tak, no to samo mówić.
Nie udał się!
Nie, chodź, idziemy na bok. No chodź.
Nie.
Powiedz, co szczerze, co szczerze myślisz, co szczerze myślisz?
Nie. Nie.
No, tak szczerze.
Ej, Olka, szybko!
Tak szczerze.
Szczerze myślę, że było fajnie.
Jak się czujesz teraz?
Yy, głowa mnie boli, zaraz mi głowa odpadnie, ale w ogóle tak to jest fajnie. Miało być na osobności, a one tu stoją.
sobie.
Nie, nie róbcie na trawie fikołków.
A ty nie fikołków tam. Na drabinkach. Na tych drabinkach. Nie, nie będę robić fikołków, to się pobawić.
A jak wam się coś stanie?
Nic się nie stanie, ja mam wprawę do tego.
No to
Mam drążek.
Ja cię Barmak teraz rozumiem.
Zauważyłam chyba.
Rozumiem cię już. Okej, dzięki, uścisk dłoni. Harcerski taki.
I on jest psychiczny, on naprawdę, on jest psychiczny, tak naprawdę.
Trochę.
On jest chory. Córka mówi o, o, o naprawdę, gdybyś dał domu bagnet i postawił Chińczykom, by go zabił.
No.
To, to nie jest, a to nie jest żart.
Idziemy do Tesco, zabiłbym kogoś.
No, Córka idziemy, my, Przecież? Idziemy do Tesco, ale...
Siema!
Tuśka.
Fajnie było.
Jak fajnie?
Bardzo fajnie.
Tak?
Tak.
Tak mówisz?
Tak mówię.
Dobra.
I jestem zadowolona z mojego zastępu. Tak.
Ki.
Z mojego zastępu też jestem zadowolona.
Wierzę w ciebie.
Marcin, rzuć się. A nie.
I wziąć chłopaki, i trzy dni dwa. I jedź z nami, i dostaniesz nami w lesie. Nie ma problemu żadnego.
Kara! Jak się myło gary?
Super, nie umasz garów!
No co ty? Cześć, Damian. Cześć. Daga. Daga, nie obrażaj się, siadasz na ramę?
Ale ciężko, o Jezus Maria.
No, szybko, szybko pod górkę.
Teraz wolniej nagrywa. Dobry.
Jak do nas dzwoniłaś?